Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji poświęconej ułamkom dziesiętnym. Nauczyliśmy już się dodawać ułamki dziesiętne, odejmować ułamki dziesiętne, potrafimy pomnożyć ułamki dziesiętne przez siebie lub przez liczbę naturalną. Przyszła pora na dzielenie ułamków dziesiętnych i to będzie tematem dzisiejszego spotkania. Na początku przypomnijmy sobie, w jaki sposób dzielimy ułamki dziesiętne przez 10, 100 i 1000. Zapewne pamiętacie, że wiąże się to z przesuwaniem przecinka w lewo o tyle cyfr, ile ta liczba, przez którą dzielimy. Czyli gdy dzielimy przez 10, musimy przesunąć przecinek o jedno miejsce w lewo. 1,25 podzielić przez 10. Przecinek był za jedynką, przesuwamy w lewo o jedno miejsce, będzie przed jedynką. Tu przed jedynką nie ma żadnych cyfr, więc musimy sobie dopisać 0. Wynik dzielenia to 125 tysięcznych. Liczbę 3,2 mamy podzielić przez 100, czyli przesuwamy przecinek o dwie cyfry w lewo. Przecinek był za trójką, przesuwamy o dwie cyfry raz, dwa. Przed trójką nie było żadnych cyfr, musieliśmy sobie dopisać zera, aż dwa zera i za pierwszym stawiamy przecinek. Liczbę 64 setne dzielimy przez 1000. 1000 ma 3 zera, więc musimy przecinek przesunąć o 3 miejsca w lewo. W związku z tym tu mamy tylko jedną cyferkę przed przecinkiem, musimy jeszcze 3 dopisać. Wynik dzielenia to 0,00064. 64 stutysięczne. Przy dzieleniu często się tak zdarza, że brakuje nam cyferek na początku. Musimy dopisywać zera, w związku z tym warto tę liczbę, powiedzmy 64, napisać w takim znacznym odstępie od znaku równa się, po to, żebyśmy mieli miejsce na dopisanie odpowiedniej liczby zer. No to teraz zastanówmy się, jak podzielić ułamek dziesiętny przez liczbę naturalną. W tym celu narysowałam Wam duży kwadrat, który podzieliłam na 100 malutkich kwadracików. Część z tych kwadracików pomalowałam na żółto. Jaki ułamek, ile tych kwadracików jest pomalowanych na żółto?
To jest 6 kolumn. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 kolumn, czyli 60 kwadracików. Tu jeszcze 4 i jeszcze 4, razem 68. Czyli ja spośród 100 kwadracików 68 pomalowałam na żółto. Zatem mogę powiedzieć, że zamalowałam 68 setnych kwadratu. I użyłam do zapisu ułamka zapisu dziesiętnego. Teraz te żółte kwadraciki rozdzielę na dwie równe części. Rozdzieliłam sobie fioletowym odcinkiem. Ile jest w górnej części kwadratów, żółtych kwadracików? No, skoro wszystkich było 68 i podzieliłam na dwie równe części, czyli mam ich 34. Te 34 małe kwadraciki to jaki ułamek całego kwadratu? 34 setne. Czyli mogę zapisać 0,34 setne dużego kwadratu. Czyli innymi słowy, ja <clears throat> żółte kwadraciki, które stanowiły 0,68 dużego kwadratu, podzieliłam na 2 i otrzymałam wynik 0,34 setne. Popatrzmy, czy jest związek między tymi liczbami, jaki jest związek między tymi liczbami. Tu były części setne w dzielnej, czyli w liczbie, którą dzieliłam, był ułamek 68 setnych, podzieliłam przez 2 i też otrzymałam części setne. Tu części setnych było 68, po podzieleniu przez 2 jest 34. Czyli mogę sobie tak zauważyć, ja muszę 68 podzielić przez 2, to jest 34. I teraz, skoro tu były dwie cyfry za przecinkiem, to w moim wyniku też będą dwie cyfry za przecinkiem. Były dwie cyfry za przecinkiem, dzieliłam części setne i w wyniku też mam części setne. No to takie dzielenie mogę wykonać w pamięci. I bardzo proszę, kilka przykładów zrobimy wspólnie. Czyli tak jak powiedziałam, na razie zapominamy o przecinku. Dzielę sobie w pamięci 214 przez 2. Ile to jest? 108. A teraz w którym miejscu powinien być przecinek? Tu tak naprawdę 2,14 to jest to samo co 214 setnych. Więc mój wynik to 108 setnych. Muszę tak postawić przecinek, żeby były części setne, czyli za przecinkiem muszą być jeszcze dwie cyfry. 1,08.
Zapominamy o przecinku. 45 dzielimy przez 5. 9. No to piszę 9. Ile miałam w dzielnej cyfr za przecinkiem? Jedno. To były 4,5, czyli 40 pięćdziesiątych. To teraz w wyniku też będę miała części dziesiąte. Muszę przed dziewiątką dopisać 0 i przecinek. 40 pięćdziesiątych podzielić przez 5 to 9 dziesiątych. Tu w kolejnym przykładzie mam 3 podzielić przez 6. Nie bardzo mogę, ale przypominam sobie, mogę ułamek dziesiętny rozszerzyć. Rozszerzyć, czyli za przecinkiem, za ostatnią cyfrą dopisać sobie dowolną liczbę zer. Ja dopiszę jedną. Będę miała 30 setnych podzielić przez 6. Ile to jest 30 podzielić przez 6? 5. 30 setnych podzielić przez 6 to 5 setnych. Zapisuję sobie piątkę, ale jeszcze muszę mieć na początku troszkę miejsca na dopisanie zer. Skoro mam w dzielnej części setne, to w wyniku w wielorazie też będą części setne. Muszę mieć dwie cyfry za przecinkiem, czyli powinnam dopisać dwa zera. 30 setnych podzielić przez 6 to 5 setnych. Piątkę muszę zapisać za przecinkiem na dwóch miejscach, czyli 0,05. 4 setne mam podzielić przez 8. 4 przez 8 nie podzielę. To co robię? Podobnie rozszerzam ułamek dziesiętny, dopisując za ostatnią cyfrą jedno zero. Wystarczy mi jedno zero. Teraz mam liczbę 40 tysięcznych. W związku z tym w wyniku uzyskam też części tysięczne. Ile to jest 40 podzielić przez 8? 5. 40 tysięcznych podzielić przez 8 to 5 tysięcznych. Części tysięczne, czyli muszę mieć trzy cyfry za przecinkiem i ostatnia to będzie piątka. 40 przez 8 to 5 i muszę tak postawić przecinek, żeby były trzy cyfry za przecinkiem. Odpowiedź 5 tysięcznych. Czyli jak widać, możemy podzielić ułamek dziesiętny przez liczby naturalne, wykonując działania w pamięci. To wszystko zależy od tego, jakie są liczby, jakie przykłady. No to teraz spróbujmy sobie ćwiczyć tę umiejętność dzielenia ułamków dziesiętnych w pamięci. I bardzo proszę, otwieram podręcznik na stronie, to jest strona 31 i rozwiązujemy sobie przykład, zadanie pierwsze ze strony 31. Oblicz w pamięci i proszę nas, żebyście zapisali na kartce same wyniki. Ja proponuję, że Wy sobie w myślach odpowiadacie, wykonujecie dzielenie, a ja mówię głośno wyniki. Dzielimy 28 przez 2, to jest 14, wynik to będzie 0,14, czyli 14 setnych. 69 dzielimy przez 3, to jest 23. 69 setnych podzielić przez 3 to 23 setne. 0,23. 84 setne dzielimy przez 4. 84 przez 4 to 21. Zatem wynik to 0,21. 0,42 podzielić przez 2. 42 setne podzielić przez 2 to 21 setne. 0,21. 55 dzielimy przez 5 to 11. 55 setnych podzielić przez 5 to 0,11. I ostatni przykład. 36 setnych 3 podzielić przez 3. Dzielimy 36 przez 3, to jest 12. Odpowiedź to 0,12. Poziom B. 28 setnych podzielić przez 7. 28 podzielić przez 7 to 4. 28 setnych podzielić przez 7 to 4 setne. Musimy zapisać czwórkę na dwóch miejscach za przecinkiem. To będzie 0,04. Przykład C. 21 podzielić przez 3 to 7. 21 setnych podzielić przez 3 to 7 setnych. Musimy na dwóch miejscach za przecinkiem zapisać siódemkę, czyli 0,07. 25 setnych podzielić przez 5. 25 przez 5 to 5. 25 setnych przez 5 to 5 setnych. 0,05.
2 dziesiąte podzielić przez 4. Dwójki nie podzielimy przez 4, ale możemy sobie dopisać za dwójką 0 i będę miała 0,20. 20 setnych podzielić przez 4. 20 podzielić przez 4 to 5. 20 setnych podzielić przez 4 to 5 setnych. 0,05. Trójki nie podzielimy przez 6. Musimy sobie ułamek 3 dziesiąte rozszerzyć przez, dopisać na końcu 0 za trójką. Będziemy mieli wtedy ułamek 30 setnych. 30 setnych podzielić przez 6 to 5. 0,05. 49 setnych podzielić przez 7. 49 podzielić przez 7 to 7, czyli wynik naszego dzielenia to 7 setnych. 0,07. Przejdźmy do kolejnych przykładów i chciałabym, żebyście jedną rzecz zauważyli. Ja sobie napisałam takie ilorazy. 15 podzielić przez 2, ile to jest? 8. Bardzo dobrze. Następnie 160 podzielić przez 20, to też jest 8. 1600 podzielić przez 200, to też jest 8 i tak dalej. Pewnie domyślacie się, jakie bym kolejne dzielenia mogła zapisać. Czym się te przykłady różnią w stosunku do pierwszego? W drugim przykładzie dopisałam do dzielnej i dzielnika po zerze na końcu. Dopisanie zera na końcu oznacza pomnożenie liczby przez 10. Ja zarówno liczbę dzielną, jak i dzielnik zwiększyłam dziesięciokrotnie. Wynik dzielenia mi się wtedy nie zmienia. Kolejny przykład. 1600 podzielić przez 200. Dzielną i dzielnik zwiększyłam 100 razy, a wynik się nie zmienia. Otóż jeśli dzielną i dzielnik zwiększymy tyle samo razy, to wynik dzielenia się nie zmieni. Nawet jak jedną liczbę i drugą pomnożymy przez 5, też się wynik nie zmienia. Ale ja tu chciałabym wykorzystać właśnie mnożenie przez 10, 100, 1000, bo to oznacza dla ułamka dziesiętnego tylko przesuwanie przecinka o kilka miejsc w prawo. Dobrze, no to teraz, moi drodzy, taki przykład obliczyć. 22 setne podzielić przez 11 setnych.
Możemy obie te liczby zwiększyć tyle samo razy. Teraz ja proponuję, żebyśmy zwiększyli 100 razy, czyli w obie liczby i dzielną, i dzielnik mnożę przez 100, przesuwam przecinek o dwie cyfry w prawo. Czy teraz jest łatwo jej wykonać dzielenie? Oczywiście 22 podzielić przez 11 to 2. Dlaczego zaproponowałam zwiększenie dzielnej i dzielnika przez 100? Otóż, moi drodzy, jest tak, że jeśli mamy za przecinkiem dwie cyfry, to wtedy dzielną i dzielnik zwiększamy 100 razy. Za przecinkiem są dwie cyfry, to mnożymy dzielną i dzielnik przez jedynkę z dwoma zerami, czyli przez 100. A mnożenie przez 100 oznacza przesunięcie przecinka o dwa miejsca w prawo. Zwiększając dzielną i dzielnik tyle samo razy, 100 razy, ja uzyskałam dzielenie przez liczbę naturalną. Zobaczcie, wcześniej ćwiczyliśmy dzielenie przez liczbę naturalną i nawet nam się udało to zrobić w pamięci. Tu również. Najpierw będziemy dzielną i dzielnik tak zwiększać, żeby otrzymać dzielenie przez liczbę naturalną. Ile razy będziemy zwiększać? A patrzymy. W dzielniku mamy ułamek, który ma dwie cyfry za przecinkiem, więc powinnam dzielną i dzielnik pomnożyć przez 100, czyli w obu liczbach będę przesuwać przecinek o dwa miejsca w prawo. No to bardzo proszę, kolejny przykład. Dzielę przez 7 dziesiątych. Liczba 7 dziesiątych ma jedną cyfrę za przecinkiem, więc obie liczby zwiększę dziesięciokrotnie, obie, czyli dzielną i dzielnik, czyli tak naprawdę w obu liczbach przesunę przecinek o jedno miejsce w prawo. No to przesuwam i otrzymuję 35 przez 7. I w pamięci możemy policzyć, to jest 5. Trudniej by nam było odgadnąć, ile w 3,5, 3,5 mieści się 7 dziesiątych. No, kolejny przykład. Dzielimy przez 2 dziesiąte. Liczba 2 dziesiąte ma jedną cyfrę za przecinkiem, więc obie liczby zwiększamy dziesięciokrotnie, czyli w obu liczbach przesuwamy przecinek o jedno miejsce w prawo. I otrzymuję 1,24 podzielić przez 2.
Uda nam się podzielić w pamięci? Pewnie tak. Ile to jest 124 podzielić przez 2? 62. I teraz muszę tak postawić przecinek, żeby za przecinkiem były dwie cyfry. Czyli to będzie 0,62. 124 podzieliłam przez 2, jest 62. W dzielnej mam dwie cyfry za przecinkiem, w wyniku tak samo. Kolejny przykład, a mianowicie <clears throat> mamy podzielić przez 4 tysięczne. Dzielnik ma trzy cyfry za przecinkiem, więc dzielną i dzielnik zwiększymy 1000 razy. Przesuniemy w obu liczbach przecinek o 3 cyfry w prawo. No to przesuwam. Mam tylko o jedną cyfrę, a dalej co mam dopisać? Zera, bo moja liczba 3,2 to jest to samo co 3,200 i wtedy za tą dwójką mogę sobie dopisać dowolną liczbę zer, więc teraz te zera sobie dopisuję. Przecinek był za trójką, przesunęłam go o 3 miejsca w prawo. Raz, dwa, trzy. I żeby wynik dzielenia się nie zmienił, również i dzielnik muszę pomnożyć przez 1000, czyli przesunąć przecinek o 3 miejsca w prawo. I teraz mamy dzielenie przez 4, możemy policzyć w pamięci. 32 podzielić przez 4, 8 i dopisuję jeszcze 2 zera. Czyli zobaczcie, jak mamy dzielenie przez ułamek dziesiętny, musimy najpierw to dzielenie zastąpić dzieleniem przez liczby naturalne. Wtedy może się okazać, że zarówno dzielna, jak i dzielnik jest liczbą naturalną, a może tak się zdarzyć, że dzielna jest ułamkiem dziesiętnym nadal, ale dzielimy przez liczbę naturalną. No to kolejny przykład. Dzielimy przez 15 setnych, czyli powinnam obie liczby, dzielną i dzielnik, zwiększyć 100 razy, przesunąć przecinek o 2 miejsca w prawo. No to przesuwam. 1, 2, 3, przecinek 123, a za przecinkiem 615 podzielić przez 15. Czy umiemy w pamięci? Nie bardzo. I teraz musimy przejść do dzielenia pisemnego ułamków dziesiętnych. Tak jak zaznaczałam Wam przy każdej lekcji z ułamków dziesiętnych, one działania pisemne bardzo przypominają działania pisemne na liczbach naturalnych. Podobnie jest z dzieleniem ułamków dziesiętnych. Zapisałam sobie 133,615 tysięcznych podzielić przez 15. Na razie zapominam o przecinku i tak jakbym 123 615 przez 15. W jedynce piętnastka się nie mieści. W dwunastce piętnastka się nie mieści. No to 123 mam. Mieści się piętnastka. Ile razy? 8. Zapisuję na górze ósemkę. 8 razy 15, 120. Więc pod liczbą 123 zapisuję 120 i odejmuję kolumnę. Od 3, 0, 3. Dalej mamy 0, można ich nie pisać. Spisuję kolejną cyfrę 6. 36 piętnastek mieści się 2. Na górze nad szóstką zapisuję dwójkę. 2 razy 15, 30. Więc od 36 odejmuję 30. Wynik odejmowania to 6. Spisuję kolejną cyfrę i pytam się, w 61 ile się mieści piętnastek? Odpowiedź 4. Czwórkę zapisuję nad jedynką, 4. 4 razy 15 to 60 i znowu odejmowanie. Od 61 odejmuję 60. W wyniku odejmowania otrzymuję jedynkę i spisuję kolejną cyfrę 5. W 15 piętnastek mieści się 1. 1 razy 15, 15 odejmujemy od 15 15, 0. Dzielenie się skończyło i teraz przypominam sobie, gdzie był przecinek. Przecinek był za trójką i piszę go, wynik, tu jest nasz wynik naszego dzielenia i przecinek stawiam nad przecinkiem. I dlatego, moi drodzy, tak jest ważne, żeby bardzo czytelnie pisać cyferki jedna pod drugą, bo wtedy nie ma wątpliwości, gdzie postawić przecinek. Bardzo dobrze byłoby, gdybyście właśnie zapisywali każdą cyferkę w osobnej kartce. O, przecinek stawiamy nad przecinkiem. Wynik mojego dzielenia to 8,241 tysięczne. Kolejny przykład, 565 tysięcznych podzielić przez 0,4. Zaczynam od zastąpienia dzielenia przez ułamek dziesiętny, dzielenie przez liczbę naturalną. Muszę w obu liczbach przecinek przesunąć o jedno miejsce w prawo.
Być może niektórym się uda podzielić w pamięci 565 przez 4, ale będzie to dosyć kłopotliwe, dlatego też możemy wykorzystać działanie pisemne. Jak ktoś potrafi policzyć w pamięci, to bardzo dobrze, na pewno mu to zajmie mniej czasu, ale jeżeli ktoś nie jest pewien, czy umie w pamięci, lepiej zrobić wolniej, ale dobrze. Więc najpierw sobie zastępujemy dzielenie przez ułamek dziesiętny dzieleniem przez liczbę naturalną, a następnie zapisujemy przykład pisemnie. 5,65, tu sobie zostawiłam miejsce, ale zawsze mogę dopisać zera. Specjalnie sobie dopisałam jeszcze dwa zera, za chwilę się dowiecie dlaczego. Dzielę przez 4. No i zaczynam. W 5 czwórek mieści się 1. Zapisuję 1, 1 razy 4, 4. Od 5 odjąć 4, 1. Spisuję kolejną cyfrę. W 16 czwórek mieści się czwórek 4. 4 razy 4, 16. Odejmujemy. Od 16 odjąć 16 to 0. Spisuję kolejną cyfrę. W 5 czwórek mieści się 1. 1 razy 4 to 4. Odejmuję 4 i zostaje 1. Reszta 1. I teraz ja mogłabym powiedzieć, tu nie ma żadnej cyfry do spisania, ale zawsze mogę sobie na końcu ułamka dziesiętnego za ostatnią cyfrą, za przecinkiem, dopisać tyle zer, ile chcę. Więc ja sobie dopisałam 2. I teraz w tym momencie spisuję 0. W 10 czwórek mieści się 2. 2 razy 4 to 8. Od 10 odejmuję 8. Wynik odejmowania to 2. Spisuję sobie kolejne 0. W 20 czwórek mieści się 5. 5 razy 4 to 20. Od 20 odjąć 20, 0. Skończyłam dzielenie. Tak? Ja wiedziałam, że tu będę potrzebowała jeszcze dwóch dodatkowych zer, dlatego sobie tyle miejsca zostawiłam na te zera. Ale jeżeli ktoś zostawi troszkę za mało miejsca, to trzeba zawsze pamiętać, że jak się nam już skończą cyfry w dzielnej, to za każdym razem dopisujemy 0, aż dojdziemy do końca. Chociaż ten koniec nie zawsze osiągniemy. Ale na ten moment w klasie piątej będziemy wykonywać takie dzielenia, gdzie to dzielenie się kiedyś skończy. Więc zapisuję sobie wynik 1,4125. 1 cała i 4125 dziesięciotysięcznych.
Jeszcze może przeanalizujmy sobie przykłady z podręcznika, właśnie te przykłady na dzielenie pisemne. 6,92, 6,92 mamy podzielić przez 4. 6 podzielić przez 4 to 1. Na górze piszemy wynik i 1 razy 4 odejmujemy 4. Wynik odejmowania to 2. Spisujemy kolejną cyfrę. W tym pierwszym przykładzie jeszcze mamy strzałeczki narysowane. 29 czwórek jest 7. Piszemy wynik. 7 razy 4 to 28. Od 29 odjąć 28 to 1. I spisujemy dwójeczkę. W 12 czwórek mieści się 3. 3 razy 4, 12. I wynik odejmowania to 0. Stawiamy przecinek nad przecinkiem. Niektórzy, i może nawet to jest taka bezpieczniejsza metoda, tak w innym momencie stawiają przecinek. W 6 czwórek mieści się 1, 1 razy 4 to 4, odejmujemy 2, później patrzę, mam tutaj pomiędzy cyferkami przecinek, to od razu go stawiam na górze i dopiero spisuję dziewiątkę. Czyli nie na końcu dopisują ten przecinek, tylko od razu jak za tą cyfrą, która jest, za którą jest przecinek, od razu stawiają na górze przecinek, żeby potem o nim nie zapomnieć. Czyli tak podsumowując, czasami są takie ładne ułamki, takie małe liczby, przez które dzielimy, że można wykonać dzielenie w pamięci. Natomiast jeżeli nie jesteśmy pewni, czy dobrze wykonamy działania w pamięci, należy wykonać dzielenie pisemne. Dzielimy przez liczbę naturalną. Jeżeli mamy obliczyć wynik dzielenia przez ułamek dziesiętny, zamieniamy to dzielenie na dzielenie przez liczbę naturalną. W obu liczbach przesuwamy przecinek w prawo o tyle cyfr, ile jest cyfr za przecinkiem w dzielniku. A następnie pisemnie dzielimy ułamek dziesiętny przez liczbę naturalną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.